Szybko odzyskasz energię i siły witalne. Nie zwlekaj. Dzwoń teraz.
Witojcie zaś, witŏ wŏs kōmyndant Ôchotniczyj Straży Pożarnyj w Kopydłowie, czyli jŏ, witojcie. Ale sie podziało, co? Widzieliście, co przijechała do nŏs ta przedwojenna dziedziczka, hrabina, widzieliście, nie? No, <laughs> wszyscy my myśleli, że to jest córka tych starych dziedziców, nie?